No to cześć, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj będzie filmik mało podróżniczy, to znaczy nie z dalekich podróży, ale z bliskich. Kupiłem właśnie takie cudo techniki. O, zobaczcie, stoi sobie Peugeotik ion i podróż będzie nim z Wielkopolski na Śląsk. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ten elektryk ma może jakieś tam do stu kilometrów zasięgu, ale bardzo fajnie się zbiera. Zobaczymy, czy uda się nam znaleźć e, punkty ładowania po drodze, a jak nie, to mamy za mną Mobile Charging Station, czyli Mitsubishi L dwieście. A jak ona będzie funkcjonowała, jeżeli chodzi o zasilanie e, tego Peugeotika, to się dowiecie z filmu. Także oglądajcie <laughs> i trzymajcie kciuki, żebyśmy dzisiaj z kolegą Piotrkiem dojechali do Tychów. A słuchajcie, pan sprzedający, mogę imię powiedzieć?
Tak, Maciek.
Pan Maciek, okazał się, że jest moim, nie wiem czy wiernym fanem, ale przynajmniej oglądającym e, moje filmiki. Także miło. Człowiek został rozpoznany, autograf zostawię <laughs> i, i dzięki bardzo.
Tak jest, pozdrawiam wszystkich.
Trzymcie się, do zobaczenia. Panu również dziękuję. I Lionik wyjeżdża, jedziemy na Śląsk.
W drogę.
Na razie, cześć. No to już jadę Lionkiem. Zobaczymy, jak dojdzie. Znaczy jak będzie. Tam, nie wiem czy to widać. Licznika trzydzieści pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt sześć kilometrów. Rozpoczynamy, rozpoczynamy jazdę. Jeszcze dodam, że do pierwszej ładowarki prądu stałego CHAdeMO mamy sto dwadzieścia dwa kilometry i raczej się nie uda dojechać. No ale zobaczymy, jak to będzie. Coś tam wymyślimy po drodze. No i jadę sobie, jadę. Staram się prędkość tak, no nie przekraczać siedemdziesięciu pięciu na godzinę. Ładna droga. Tu mi w tym prawym okienku u góry pokazuje zasięg jeszcze siedemdziesiąt trzy kilometry. A, czyli ubyło dwadzieścia trzy od momentu, jak brałem samochód. E, no ale jadę ekonomicznie. Natomiast czekajcie, zaraz tutaj rowerzyści. O, zobaczcie, tam za tymi drzewami jest pełno wiatraków i kurczę, akurat nie widać. I wszystkie się nie kręcą, mimo że wieje wiatr.
A to dlatego, że polski system elektroenergetyczny, o, teraz może będzie widać, że polski system elektroenergetyczny w takie dni jak dzisiaj, słońce świeci, wieje wiatr, nie jest w stanie przyjąć tyle energii elektrycznej do, do siebie. Potem zobaczę, jak się zatrzymam, jaki jest bilans na stronie polskich sieci elektroenergetycznych. Natomiast no, wygląda na to, że znowu jest za dużo prądu, a nie da się elektrowni węglowych wyłączyć. W związku z tym my ten bilans poprawimy, jeżeli uda się, e, znaczy poprawimy wykorzystanie energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych, jak się uda dojechać do ładowarki i do niej podpiąć. No, to na razie. Zobaczcie, zaczęła mi mrugać już rezerwa. A, pokazuje niby piętnaście kilometrów zasięgu. Zobaczymy, co będzie dalej. Przejechałem, e, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. No niby tego zasięgu jeszcze jest te piętnaście, czy tam już teraz czternaście. Rezerwa mruga. O, przełączę, pokażę. Tak, czternaście kilometrów zasięgu, mruga rezerwa. To jest postój numer jeden. Przejechałem sto dziesięć kilometrów. No i pokazuje, że już nie ma zasięgu. Samochód jeszcze jedzie, ale mówię, już nie będziemy cudować i stawać na drodze. Podpięliśmy Mobile Charging Station, czyli L dwieście, linka i będziemy go holować, ładując baterię regeneracyjnie. Udało się podjechać do stacji ładowania, to znaczy Piotrek za pomocą mobilnej stacji ładującej tutaj pociągnął mnie parę kilometrów i, e, po, no jakby powiedzieć, z zasięgu zero, który mimo że samochód jeszcze jechał, z zasięgu zero zrobiło się tam powiedzmy ze dwadzieścia procent, no to ostatnie parę kilometrów do stacji ładowania podjechałem na własnych kołach, podłączyliśmy, znaleźliśmy sobie ładowarkę. Podłączenie było proste, bo nawet ja dałem sobie radę. I zobaczcie, pokazuje nam tutaj, nie, nie pokazuje, przed chwilą pokazywało.
To znaczy trwa, że ładowanie trwa tutaj, pokazuje, a można podłączyć nowe.
A, że ładowanie trwa. Przed chwilą, przed chwilą pokazywało moc ładowania, tam trzydzieści osiem kilowatów szło na początku, a teraz to nie widzę.
A trzydzieści dziewięć pokazuje dzisiaj.
Eee, mam taką aplikację, ale jeszcze jej nie rozkminiłem. A w przerwie ładowania, znaczy w czasie ładowania poszliśmy wspomagać miejscową ekonomię w Ostrowie Wielkopolskim. Hello? <laughs> I zamówiliśmy po kebabie. Piotrek, twój kebab już jest gotowy. Dobra.
Dziękujemy. No i samochód mi się naładował do jakichś osiemdziesięciu procent, zaraz wam pokażę. O, tutaj widać osiemdziesiąt pięć procent. Niestety nie, nie, nie potrafię podłączyć aplikacji na telefonie, żeby mieć szczegóły. Tu pokazuje dziewięćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu, ale to dlatego, że tak dosyć taryfiarsko, tak jak mówiłem, siedemdziesiąt pięć giga. Kurde, gorąco jest, trzydzieści stopni na dworze. A poszliśmy na kebaba, tak jak pokazywałem, się zgrzałem. Dobra, jedziemy dalej. Stan licznika trzydzieści pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery kilometry. Zostało mi zasięgu na trzydzieści trzy kilometry. W związku z tym czas na ładowanie numer dwa. O, no to jesteśmy. Czekaj.
siedemdziesiąt dwie sekundy.
Podłącz wtyczkę w ciągu siedemdziesięciu sekund. Piotrek, podłączaj pan. Tak. I wtyczka włożona.
Siademo jest.
Rozpoczęcie procesu.
Styczniki.
Strasznie słońce świeci, słabo widać, ale zaczyna huczeć. No i zaraz coś się tu powinno pokazać.
Załączył stycznik jest już.
Stycznik załączył. No, come on. Może wytrzemy. O, już jest.
trzysta siedem.
Widzicie, rośnie, rośnie moc ładowania. dwadzieścia, trzydzieści kilowatów, trzydzieści pięć. No tak się ustali, nie wiem ile. Około trzydziestu. Zobaczymy, co będzie za chwilę. O, zobaczcie, pod koniec, kurde, pod koniec procesu ładowania tu już jest bardzo mała moc. siedem kilowatów bierze, znaczy auto pobiera, bo naładowanie baterii jest osiemdziesiąt osiem procent. Także wyłączam to i jedziemy dalej. Jedziemy, w zasadzie jadę, bo Piotrek za mną z tyłu. E, jadę sobie takimi pięknymi okolicznościami przez pola, łąki i lasy. To jest droga numer jedenaście z Poznania do Katowic. E, na wszelki wypadek jadę bez klimy, żeby jednak oszczędzać prądu. Ale zobaczcie, e, teraz będzie ładowanie w Kluczborku, a na poprzednim naładował mi tak, że ponad sto kilometrów zasięgu wyszło. No i będę sobie tu mógł trochę szybciej, tam dziewięćdziesiąt teraz sobie będę jechał.
I na pewno wystarczy. Fajnie, cichutko jest w samochodzie. Podoba mi się. Powiem wam na, na koniec, na koniec filmu wam powiem, a, ile mnie ta podróż kosztowała, bo korzystam z ładowarek publicznych. To znaczy dostałem samochód, można powiedzieć, z pełnym bakiem, bo pan Maciej sprzedając mi e, naładował go, ale tu jest mały akumulator, bo tu jest niecałe piętnaście kilowatogodzin, to znaczy było tyle, jak był nowy. A, no to wystarcza na około te sto kilometrów jeżdżenia. Może trochę więcej, jak się jeździ e, ekonomicznie, więc bardzo fajnie. Zobaczymy dalej. No to jesteśmy w Kluczborku, trzecie ładowanie przy Biedronce. Już można wtykać, bo już uruchomiłem. Pisze Fahrzeug anschließen. Ja.
Ja gut.
Sehr gut. Dobra, wkładamy. O, sorry. Wkładamy. No, właśnie. Właśnie, dobra. Pyk. Coś tam pykło. Hukło. Start des.
N D T.
Ja. Fahrzeug undetect. A niby Lidl to jest niemiecka sieć handlowa. Dobra. O, drogo, trzy złote za kilowatogodzinę. No dobra, ale niech będzie.
Ale idzie już dziesięć.
Nie, Leistung jest trzydzieści dwa, czyli trzydzieści, z mocą trzydzieści dwa kilowatogodziny się ładuje w tej chwili. Dobra, no ale drogo jest. Cóż zrobić? Tak jak mówiłem o tym, o <laughs> kosztach ładowania, to będzie, czy tam kosztach podróży będzie później. Na, na pewno będzie dużo taniej, niż bym zapłacił za lawetę. No dobra, człowiek to jednak tępy jest, bo tu jest przycisk język language. I sobie można zmienić też i widać wtedy po polsku albo po angielsku, czy tam po niemiecku. No a teraz, żeby nie już dojeżdżać na pustej baterii tak na styk, to mam range extender, zobaczcie. I energia idzie elektryczna po nylonowej lince. <laughs> Ale zobaczcie tutaj. Full charging. Tutaj ta wskazówka pokazuje, to niebieskie pole to jest hamowanie regeneracyjne, czyli ładujemy baterię. W tej chwili mam jedną czwartą baterii po lewej stronie w tym okienku, a po prawej zasięg trzydzieści, było dwadzieścia dziewięć, jest trzydzieści jeden. No a po, pociągniemy się dziesięć kilometrów, zobaczymy, czy będzie pewnie dwa razy tyle.
Przejechaliśmy jakieś piętnaście kilometrów, holując się z prędkością sześćdziesiąt na godzinę i zobaczcie, z jednej czwartej baterii zrobiło się dwie trzecie. No zasięg oczywiście się z tutaj zwiększył po prawej, a do Tarnowskich Gór jeszcze jakieś piętnaście kilometrów. Tam jest ładowarka CHAdeMO. Niestety ona jest tam dosyć wolna, jak pokazuje aplikacja. No ale ze dwadzieścia minut się podładuje i już będę w domu. No i <clears throat> mimo, że będę kupował prąd na najdroższych opcjach ładowania, to i tak przebazowanie auta będzie dużo tańsze niż, a, niż by na przykład brać lawetę. Ale o tym powiem na końcu. No. No i proszę, autko przyjechało trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Cztery razy się tankowaliśmy po drodze. Raz tak dłużej, a chyba dwa razy były odcinki między jakieś czterdzieści pięć kilometrów między sobą, bo akurat tak były ładowarki, no to żeśmy krótko stali. O, a zobaczcie, moment. To też jest elektryk. Zamienił stryjek siekierkę na kijek, znaczy może nie, bo ten jest starszy, chiński, a ten, a, a ten jest biały i europejski. Jeszcze podliczę te koszty, ile wydałem na energię elektryczną, korzystając z publicznych ładowarek. Podładuję go, bo jutro rano im jadę do roboty. No dobra, autko do, podłączyłem do pasienia. Zobaczcie. O właśnie tutaj widzicie tego starego. Starego, nie starego, ale elektryka, flota jest, ale fajnie się jeździ, bo są panele na dachu, więc prąd za darmo. O, kotek tam szedł. Tutaj teraz się będzie ładował jednofazowo. No a garaż oczywiście zajęty. No i co tam w garażu stoi? No motoparalotnia. Więc na razie auto nie wiedzie. Dobra, paś się, a my idziemy z Piotrkiem na piwko. Ten Peugeot ma jakieś sto kilometrów zasięgu, sto dziesięć, może sto dwadzieścia, jak się jeździ nim delikatnie, bo to jest autko miejskie do jeżdżenia wokół komina, ale przejechałem z nim z okolic Gniezna do Tychów. No i teraz to podsumowanie, które obiecałem. Eee, doładowaliśmy energii elektrycznej za sumę czterdzieści jeden złotych. Nie, czterdzieści siedem, sorry, czterdzieści siedem wyszedł rachunek. Byłoby więcej, ale jedna ładowarka nas nie szarżowała. E, byłoby pewnie jakieś tam piętnaście złotych więcej. E, energii pobraliśmy dwadzieścia pięć kilowatogodzin z tych ładowarek. piętnaście mieliśmy w zbiorniku, w sensie w baterii wyjeżdżając. No i kilka kilowatogodzin udało się jeszcze odzyskać, kiedy range extenderem był Było Mitsubishi L dwieście i nam energia płynęła po lince nylonowej, jak się holowaliśmy, żeby nie tracić czasu na ładowanie. Znaczy do pierwszej ładowarki tylko nam brakło jakieś tam dziesięć kilometrów zasięgu, ale tego byliśmy świadomi, że tak będzie, więc wtedy było pięć kilometrów holowania i autko na tyle złapało energii, że już spokojnie na własnych siłach do ładowarki dojechało. Także za kilkadziesiąt złotych, mimo że to są, że ładowanie CHAdeMO prądem stałym jest jednym z droższych sposobów ładowania i jest to tak średnio opłacalne, porównując na przykład do kosztów paliwa typu benzyna czy diesel. No ale jak się samochód będzie ładował w domu, o widzicie, z fotowoltaiki, to jeżdżenie w promieniu tam kilkudziesięciu kilometrów będzie całkiem za darmo. Zresztą już wcześniej jeździłem tym oto czarnym pojazdem. No to dzięki, to tyle tego nietypowego raportu, a już niebawem, miejmy nadzieję, kolejne odcinki Jakub w podróży z azjatyckich kierunków. Trzymajcie się, cześć! A, i jeszcze jedno, słuchajcie. Jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału, to niech to zrobi. Was to nic nie kosztuje, a mnie pomaga rozwijać kanał. Dzięki, cześć, dajcie suba, pamiętajcie, łapka w górę.